Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Ja chciałem się spytać o takie dwie rzeczy. Pierwsza to jest, jak tworzenie projektu Międzymorza, czy też Nowej Jagiellonii, jak to pan Marian Kowalski nazywa, albo Unii Środkowoeuropejskiej miałoby przeszkadzać w interesach amerykańskich i prowadzić do konfliktu z Rosją. Drugie pytanie jest takie, że za trochę ponad miesiąc są wybory w Holandii i tam coraz większe siły zbiera stronnictwo, które jest przeciwko islamowi, antyislamskie i antymuzułmańskie. I też deklaruje, że chce zrobić wyjście z Unii Europejskiej. I to myślę, że to może mieć kolejne wpływy na tym, że we Francji będą też wybory i to może się też na to przełożyć. Jak pan sądzi o tym?
Proszę pana, no to, że jakaś polityka może sprowadzić ryzyko konfliktu z Rosją, to nie powinno to nikogo specjalnie odstraszać, takie ryzyko. Polityki bez żadnego ryzyka prowadzić się nie da. Jak ktoś chce uniknąć ryzyka, to nie powinien wychodzić z domu. No bo iluż nieszczęść można było uniknąć, jakby ludzie nie wychodzili z domu. Natomiast no w domu też, ale lepiej nie wychodzić z domu. Natomiast takie ryzyko powinno być tylko skalkulowane. Skalkulowane i tyle. Bo gdybyśmy się mieli kierować tym, że no, Rosji to się nie spodoba, prawda? To nie róbmy tego, bo Rosji się to nie spodoba. Putin będzie niezadowolony, nie można zasmucać Włodzimierza Putina. No to znaczy, że już nie prowadzimy żadnej polityki, tylko za nas prowadzi ją Włodzimierz Putin. A my tylko wisimy na telefonie, Wasze Wieliczestwo, czy możemy tutaj zrobić krok lewą nogą, czy prawą? Co Wasze Wieliczestwo na ten temat sądzi? Czy nie ma nic przeciwko temu? To nie jest żadna polityka. To nie jest żadna polityka, więc jak ktoś w ten sposób myśli, to powinien zacząć myśleć w inny sposób, chyba że nie chce być politykiem polskim, tylko jakimś innym, no to wtedy oczywiście może być jakimś Volksdeutschem czy tam kimś, no to wtedy tak. Natomiast co do tego, w jakim kraju pan mówił te wybory? W Holandii. Wie pan, no To, że społeczeństwa europejskie są zaniepokojone sytuacją, tą wędrówką ludów, jakiej doświadczają, to jest oczywista oczywistość i prędzej czy później reakcja się na to pojawi. Tym bardziej, że proszę zwrócić uwagę, że w momencie apogeum tego kryzysu migracyjnego Unia Europejska udowodniła całkowitą swoją niefunkcjonalność. Przecież państwa członkowskie musiały sobie radzić każde na własną rękę. Unia Europejska, ci wszyscy dygnitarze okazali się kompletnie nieużyteczni. No pani Federica Mogherini, która włoska komunistka, co zrobiła? Rozbeczała się. No, rozbeczała się. No dużo nam to pomoże. Prawda? I to nie dlatego, żeby nie było narzędzi do opanowania sytuacji, bo narzędzia do opanowania sytuacji były. Karabin maszynowy każdego uchodźcę dogoni. Przecież. Każdego. Tyle tylko, że nikt nie miał odwagi użyć tego narzędzia. No mało tego, jeszcze to teraz taka histeria zapanowała, to fakt prasowy oczywiście, z tymi dziećmi z Aleppo, tam co prezydent Karnowski z Sopotu. Nie wiem, dlaczego on się pytał rządu o pozwolenie, żeby te dzieci do Sopotu zaprosić. Jak chciał, to nawet do swojego domu mógłby je zaprosić. On tam widziałem, że Nergal ma taki duży dom w Sopocie, to tam mógłby też je zaprosić. A jakoś nie, tylko do rządu o pozwolenie się pytał. Mało tego, zmobilizowane zostały wszystkie pudła rezonansowe, między innymi dwóch przewielebnych księży. Mam ksiądz Kazimierz Sowa. Nie wiem, gdzie ksiądz Kazimierz Sowa mieszka, ale jak jest taki wrażliwy, to powinien przynajmniej jedno dziecko zaprosić do siebie. Najlepiej chłopczyka. Jakiegoś takiego pulchnego. No to nie dlatego, żebym jakieś intencje mu przypisywał, uchowaj Boże, gdzieżbym śmiał, ale no lepiej chłopczyka niż dziewczynkę, prawda? Przecież no innej płci nie może zaprosić, żeby nawet chciał. Więc, a jakoś nie słychać, żeby tylko liczy na to, że kto inny to zrobi. No to kto ma zrobić? Jeden na drugiego się ogląda, prawda? Ja uważam to w tej sprawie, że niedobrze, że państwa się zajmują takimi rzeczami, znaczy rządy. Jeżeli ktoś chce zaprosić do siebie gości, To żaden rząd nie powinien mieć prawa mu tego zabronić. Ale to powinny być decyzje poważne. Więc jeżeli ktoś chce zaprosić do siebie uchodźców, dajmy na to syryjskich, to proszę bardzo, tylko musi złożyć notarialne zobowiązanie, że będzie tych swoich gości na własny koszt kwaterował, utrzymywał, żywił, leczył w chorobie, odziewał i tak dalej, bez możliwości jednostronnego wypowiedzenia tego zobowiązania, no i złożyć stosowne poręczenie majątkowe. Bo jeżeli nie, to wszystkie takie deklaracje to jest nic innego, tylko nawoływanie do kradzieży zuchwałej. Bo jeżeli ja na przykład zapraszam gości do siebie, a potem usiłuję wymusić, żeby cała wieś się składała na ich utrzymanie, to to się nazywa kradzież zuchwała. I to, że tam różni cywile propagują kradzież zuchwałą, to już żeśmy się do tego przyzwyczaili, bo to nasi umówieni przywódcy w większości to robią. Ale to, że księża katolicy zaczynają kradzież zuchwałą oficjalnie pochwalać, to tego jeszcze nie było. Rzeczywiście to coś nowego jest. To coś nowego. Więc myślę, że taka reakcja polityczna, zresztą w Niemczech też się ujawniła. Też się ujawniła. Czy doprowadzi do wyprowadzenia Holandii z Unii Europejskiej? Myślę, że nie. Dlatego Niemcy proponują Europę dwóch prędkości. Co to znaczy Europa dwóch prędkości? Podział Europy na dwie części. Na Festung Europa i peryferię. To jest stara, ulubiona niemiecka koncepcja. Festung Europa, twierdza Europa. I to jest Niemcy, Francja i kraje Beneluxu. Francja dlaczego? Dlatego, że ma broń jądrową. Niemcy mnóstwo forsy wpakowały w ramach wspólnej polityki rolnej, żeby gospodarka francuska nie zbankrutowała pod ciężarem budowy arsenału nuklearnego. Dlaczego? A dlatego, że mają nadzieję, że kiedyś położą palec na tym cynglu. Bo na razie na skutek wojny przegranej przez Adolfa Hitlera nie wolno im mieć broni jądrowej. Więc jeżeli teraz Jarosław Kaczyński w wywiadzie dla Frankfurter Allgemeine Zeitung powiada, Europa ma być mocarstwem jądrowym, to wyobrażam sobie, jak to brzmi w niemieckich uszach, jak chóry anielskie. Prawda?
Czas naszego spotkania, Szanowni Państwo, dobiega końca. Ja ostatnie pytanie.
Proszę bardzo.
Teraz taka akcja uświadamiająca Europejczyków German Death Camps. Chciałem poznać Pańską opinię na ten temat.
Jaka?
German Death Camps. Jeździ taki...
Tak. No, wie pan, to no dobrze, że coś takiego jest, ale to jest taka, wie pan, to tak jakby ktoś tam próbował zawracać Wisłę kijem. Mówię, to jest taki heroiczny wysiłek, tyle tylko, że moim zdaniem mało skuteczny. Bo z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z dwiema politykami historycznymi, niemiecką i żydowską, które są ściśle ze sobą skoordynowane, przynajmniej od 2000 roku, kiedy to nowy niemiecki kanclerz Gerhard Schröder w jednym ze swoich przemówień powiedział, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, co oznaczało, że Niemcy już nie będą żadnych suplik odszkodowawczych przyjmować. Widocznie kierownictwo niemieckie doszło do wniosku, że 100 miliardów marek plus okręty podwodne, które Niemcy przekazały Izraelowi i organizacjom żydowskim, to wystarczy. Zresztą rzeczywiście społeczność żydowska w Europie nie dysponowała nigdy majątkiem tego rzędu, także to było, że tak powiem, z naddatku. Ale wszystko jedno, dysponowała, nie dysponowała, co nas to obchodzi. Powiedział Niemiec, że już nie, to nie. Dla strony żydowskiej stwarzało to zupełnie nową sytuację, bo polityka historyczna strony żydowskiej jest nakierowana na efekt w postaci zapewnienia materialnej eksploatacji Holokaustu. No i dotychczas się to świetnie udawało, no ale tu Niemiec powiedział, że nie. Więc polityka historyczna żydowska musiała w tych warunkach zostać ściśle skoordynowana z polityką historyczną niemiecką. Na czym polega niemiecka? Na stopniowym zdejmowaniu z Niemiec odpowiedzialności za drugą wojnę. W związku z tym koordynacja polityki żydowskiej z niemiecką musiała polegać na tym, że w miarę zdejmowania z Niemiec odpowiedzialności za drugą wojnę trzeba było tę odpowiedzialność przerzucać stopniowo na winowajcę zastępczego, na którego została wytypowana Polska. No i stąd mamy polskie obozy koncentracyjne, śmierci i tak dalej, i tak dalej. Filmy takie jak Nasze matki, nasi ojcowie, to nie jest ostatnie słowo, to przejdziemy na żywo. I ten samochód z tym plakatem to jest takie zawracanie Wisły kijem. Tu mamy sztaby pierwszorzędnych fachowców dysponujący ogromnym budżetem na przekupywanie mediów. Przecież co pan myśli, że co? Że media to za darmo publikują takie, narażając się na procesy? A już ci.
Wydawca dostaje niezły szmalec. Słuchajcie, no tam, zróbcie tutaj tego. No to robi. No to robi. Ma rezerwę na procesy, finansową rezerwę na procesy. Właściwie bez ryzyka to robi. A bo jest tutaj do wyciągnięcia 60 parę miliardów dolarów, no to dlaczego nie? Kto by nie chciał się schylić po takie pieniądze? I jeszcze w dodatku pan doktor Szewach Weiss, który popiera te roszczenia wobec Polski. Wielokrotnie dawał temu publicznie wyraz. Dostaje od prezydenta Dudy order Orła Białego. No <laughs> to na co jeszcze czekać? I tu ten samochód z tym Hitlerem takim stylizowanym. No to mówię, zawracanie Wisły kijem. No.
Szanowni Państwo, ostatnie krótkie pytanie i poprosimy o krótką odpowiedź.
Panie Stanisławie, czy przewiduje pan powrót do polityki? Prawie wszyscy się skompromitowali, będzie próżnia.
Nie, szanowny panie, przecież ja nic innego nie robię, tylko komentuję wydarzenia polityczne i wydaje mi się, że jakby tu powiedzieć, no robię to nieźle. Czasami nawet mam wrażenie, że te moje komentarze są zdecydowanie lepsze od działalności różnych polityków. No to dlaczego miałbym się zamieniać teraz? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wygląda na to, że doigraliśmy się, to znaczy nie tyle my, co Europa się doigrała. Mamy najwyraźniej, wszystko wskazuje na to, że mamy do czynienia z początkiem czwartej wędrówki ludów w historii świata. Pierwsza taka wędrówka ludów miała miejsce na przełomie starożytności i wczesnego średniowiecza w związku z naporem Hunów na Europę. Druga wędrówka ludów rozpoczęła się po upadku Konstantynopola u progu ery nowożytnej, kiedy to Europejczycy zaczęli, początkowo Portugalczycy i Hiszpania, a potem już wszyscy inni, zaczęli wypuszczać się na oceany, w rezultacie czego Europejczycy zaludnili inne kontynenty, a nawet je ujarzmili. Trzecia wędrówka ludów to było przesiedlenie co najmniej 10 milionów, a niektórzy mówią nawet o 50 milionach afrykańskich murzynów z Afryki do obydwu Ameryki i do Europy w związku z handlem niewolnikami murzyńskimi. No i teraz wygląda na to, że mamy do czynienia z czwartą wędrówką ludów, która niewątpliwie odbije się na losach Europy. Proszę Państwa, warto się zatrzymać nad tym, jak właściwie do tego doszło. Otóż Nie da się ukryć, że przyczyną, która tę wędrówkę ludów spowodowała, było dążenie Francji do pogłębienia integracji w ramach Unii Śródziemnomorskiej, czyli dążenie Francji do budowy kieszonkowego imperium w basenie Morza Śródziemnego. Francja zabiegała o taką zgodę u naszej Złotej Pani i na szczycie w Doville w październiku 2010 roku taką zgodę uzyskała, po czym rozpoczęła się w grudniu 2010 roku jaśminowa rewolucja w Tunezji. Dlatego w Tunezji, że kierownictwa wszystkich opozycyjnych partii tunezyjskich przebywały na emigracji w Paryżu pod czujnym okiem francuskiej razwiedki, więc w Tunezji było najłatwiej rozpocząć rewolucję. No i lud tunezyjski obalił tunezyjskiego tyrana. Zachęcony tym sukcesem lud egipski ruszył, żeby obalić tyrana egipskiego. Bractwo muzułmańskie obaliło prezydenta Hosni Mubaraka, a z kolei potem armia się wzięła za Bractwo Muzułmańskie. Lud libijski też obalił swojego tyrana w osobie Muammara Kaddafiego. No i tak doszło do wtrącenia w stan chaosu trzech państw północnoafrykańskich, a prezydent Obama również zapragnął zwycięstwa demokracji w Syrii, co wtrąciło Syrię również w stan chaosu. Wcześniej na skutek amerykańskich operacji pokojowych i misji stabilizacyjnych w Iraku i Afganistanie również te kraje zostały wtrącone w stan krwawego chaosu. Pozornie wydaje się, że te wszystkie poczynania w głupocie jakiejś zostały poczęte, ale kiedy przyjrzymy się bliżej, to widzimy pewną prawidłowość. Otóż chaosem krwawym zostały objęte kraje uważane w przeszłości, słusznie czy niesłusznie, to już mniejsza o to, za potencjalne zagrożenie dla Izraela bezcennego. Otóż wtrącenie tych krajów w stan krwawego chaosu to zagrożenie od bezcennego Izraela oddala. No ale poczęło się z tych wszystkich poczynań państwo islamskie, które stosuje terror na skalę dotąd no, nawet tam niespotykaną, no i sprawia, to jest pretekstem dla fali tak zwanych uchodźców, którzy wykorzystują ten stan krwawego chaosu do tego, żeby przenieść się do Europy, poprawiając sobie w ten sposób sytuację ekonomiczną własną.
Południowe granice Europy trzeszczą pod naporem tej fali, a nawet ustępują. No, w tej chwili na Węgrzech, w Budapeszcie dzieją się dantejskie sceny. W związku z tym pociągi do Budapesztu z Polski zostały wstrzymane. I to już pokazuje, że ta fala zaczyna dosięgać pośrednio i nas. Tym bardziej należy się liczyć z jej naporem, że Berlin i inne kraje Unii Europejskiej, właściwie te, które Francja najbardziej, która to wszystko przyczyniła się do tego, żeby to wszystko się w tej chwili działo, domagają się, żeby Polska swój kontyngent tych imigrantów przyjęła. Warto zwrócić uwagę, jak się imigranci zachowują. Otóż oni całkowicie lekceważą obowiązujące w Europie prawa i uważają za coś w rodzaju podstawowego prawa człowieka, że mogą się osiedlić tam, gdzie chcą, a chcą tam, gdzie jest najwyższy socjal. I to od razu widać, co nimi kieruje. Warto zwrócić uwagę, że żeby się w ogóle do Europy przedostali ci imigranci, musieli najpierw sowicie się opłacić przemytnikom, firmom przemycającym ludzi. No i to nie jest taka prosta ucieczka, tylko to jest inwestycja. Proszę Państwa, Europa widać, że jest nieprzygotowana pod żadnym względem na to, co się za chwilę będzie działo i pan redaktor Terlikowski i inni pięknoduchowie strasznie się na mnie oburzali. Nie tak jeszcze dawno, kiedy mówiłem, użyłem sformułowania, że chwilowo nieczynny obóz koncentracyjny w Oświęcimiu. No ale wygląda na to, że jak sprawy tak dalej pójdą, to albo będziemy mieli szariat w Europie i wojnę domową, albo trzeba będzie obóz czy obozy nawet otworzyć i uruchomić. Bo tutaj nie będzie dłuższej dyskusji, tylko kto kogo. To dedykuję wszystkim tym cymbałom w Polsce, którzy krytykują Wiktora Orbana, słowackiego premiera Fice, którzy powiadają, że no niech ci, którzy to doprowadzili do tego, niech teraz sobie z tym problemem radzą. Jeżeli pan Dawid Wildstein na przykład uważa, że Polska powinna przyjąć imigrantów, to niech przyjmie je do swojego, niech ich przyjmie do swojego mieszkania. To pokażą mu zaraz, kto tu rządzi, gdzie raki zimują. Mam nadzieję, że go z tej głupoty wyleczą, a jak go nie wyleczą, no to głupi umrze. Tak się zdarzało i zdarzać się będzie, że na głupotę lekarstwa nie ma. Proszę Państwa, warto się zastanowić jeszcze nad jednym aspektem. Otóż To być może, że to jest wszystko rzeczą przypadku, ale być może, że ta wędrówka ludów jest jakoś wykalkulowana. Warto przypomnieć deklarację jednego, <clears throat> znaczy nie jednego, tylko ówczesnego przewodniczącego Komisji Europejskiej Jakuba Delorsa, który otwartym tekstem mówił, że Unia Europejska powstała po to, żeby wypowiedzieć wojnę ekonomiczną Stanom Zjednoczonym. No to będziemy mieli teraz wojnę domową w Europie, a w związku z tym Europa będzie musiała porzucić myśl, już nie to, że tam o wypowiedzeniu wojny ekonomicznej Stanom Zjednoczonym, tylko w ogóle wszelką myśl o konkurowaniu ze Stanami Zjednoczonymi pod jakimkolwiek względem, będzie musiała się użerać z obcymi cywilizacyjnie i kulturowo masami ludzi, którzy wcale nie prezentują potulnej postawy, co się okazało właśnie w tej chwili i okazuje się w tej chwili na Węgrzech. Proszę Państwa, po tym takim tour d'horizon europejskim wracamy à nos moutons, czyli do naszych baranów. No i widzimy, że walka klasowa się zaostrza w miarę rozwoju kampanii wyborczej, no i w miarę postępów socjalizmu, oczywiście, jak to przewidział Józef Stalin. Warto zwrócić uwagę, że wchodzimy w ten etap, kiedy konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą spiżowa zasada my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych, jak gdyby została zawieszona. Pan minister Sawicki powiada, że mamy wojnę służb. No rzeczywiście już żadnych świętości nie uszanowali, posła Jana Burego nie uszanowali, pana prezesa Krzysztofa Kwiatkowskiego. Co i rusz kelnerzy, którzy zawiązali straszliwy spisek przeciwko Trzeciej Rzeczpospolitej, wtykają przedstawicielom niezależnych mediów nos w jakieś świeże tropy. No i teraz wytknęli im nos w podsłuchane fragmenty rozmów pana Krzysztofa Kwiatkowskiego z panią Bieńkowską, jeszcze z jakimiś innymi osobistościami. Wynika z tych podsłuchów, że konkursy w Najwyższej Izbie Kontroli były ustawiane. No to oczywiście nie jest dobrym sygnałem. Już święty Tomasz z Akwinu mówił, że corruptio optimi pessima, to znaczy zepsucie najlepszego jest najgorsze. No a cóż może być lepszego, jak Najwyższa Izba Kontroli, która powinna być poza wszelkim podejrzeniem, niczym żona Cezara. No okazało się, że nie ma rzeczy doskonałych, nawet Najwyższa Izba Kontroli poza podejrzeniem być w naszym nieszczęśliwym kraju nie może, ale to oczywiście Pokazuje, że jeżeli pan minister Sawicki powiada, że to jest wojna między służbami, wojna służb, no to nie wypada nam zaprzeczać. Pan minister Sawicki coś tam o funkcjonowaniu naszego nieszczęśliwego kraju musi wiedzieć. Tym bardziej, że widać tu cięcia po skrzydłach. Nie tylko cięcia po skrzydłach, ale nawet widać pewien rozdział zadań, bo o ile na przykład pan redaktor znany z żarliwego obiektywizmu, pan redaktor Lis w swoim tygodniku Newsweek głównie zajmuje się badaniem czy popularyzacją rozwojowej afery z adwokatem małżonkiem w roli głównej, no to telewizja Republika z kolei wzięła na tapetę Najwyższą Izbę Kontroli, pana Kwiatkowskiego, pana Burego, panią Bieńkowską. Widać, że zadania zostały odpowiednio i symetrycznie rozdzielone, co wzbudza w nas podejrzenia, że wszystko to jest konsekwencją konferencji, Międzynarodowej Konferencji Naukowej MOST, jaka odbyła się 18 czerwca w Warszawie. Otóż przypominam, aż do znudzenia, przypominam, że ta konferencja była okazją do złożenia przez ubowców tutejszych, starej i nowej generacji, oferty Amerykanom, oferty pomocy w utrzymywaniu w ryzach mniej wartościowego narodu tubylczego w zamian za pozwolenie na dalsze pasożytowanie na nim. Wszystko wskazuje na to, że oferta została przyjęta, bo wkrótce po konferencji naukowej MOST został zatrzymany ześlizg Platformy Obywatelskiej po równi pochyłej, a poza tym w telewizji TVN, którą podejrzewam o niebezpieczne związki z wywiadem wojskowym, ukazała się seria takich lizusowskich publikacji poświęconych zakończeniu misji dyplomatycznej przez amerykańskiego ambasadora w Warszawie Stevena Mulla. No, widać od razu sens tej manifestacji. Przy tobie, najjaśniejszy panie, stoimy i stać chcemy. Otóż wszystko wskazuje na to, że właśnie te felietony lizusowskie, że oferta została przez stronę amerykańską przyjęta, ale tylko w przypadku RazwiedUpra, to znaczy wywiadu wojskowego, podczas kiedy inne bezpieczniackie watachy w tej chwili walczą o to, która zostanie objęta tymi gwarancjami, a która nie. Jeśli nie zostanie objęta gwarancjami, no to marny jej los, dlatego że widać wyraźnie, że w związku z wydarzeniami na Ukrainie, w związku z próbą tworzenia takiej amerykańskiej krucjaty antyrosyjskiej, przechodzimy pod kuratelę amerykańską, a amerykańscy kuratorzy mają takie gusło, że w krajach objętych kuratelą Urządzają przy władzy tak zwanych naszych sukinsynów, a odsuwają sukinsynów jakichś takich nie naszych. Sowieci też to robili za swoich czasów, tyle tylko, że tym naszym sukinsynom to jeszcze przydawali taką motywację ideologiczną. Śmiesznie to brzmiało, no ale tak, tacy oni mieli inne gusło, a ci mają inne, ci mają takie gusło demokratyczne. W każdym razie widać wyraźnie, że te zmagania wchodzą w decydującą fazę. No i kompletowanie list naszych sukinsynów prawdopodobnie wkrótce zostanie zakończone. No i wtedy prawdopodobnie nastąpi Pax Americana. Wejdziemy w etap Pax Americana, kiedy to, jak wiemy, lew będzie spoczywał koło jagnięcia, gęś dogada się z prosięciem i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy znowu zostanie przywrócona moc obowiązująca spiżowej zasady konstytuującej Trzecią Rzeczpospolitą. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Ale zanim to nastąpi, no to musimy trochę pocierpieć. Trup będzie ścielił się gęsto, ale za to kto przeżyje, wolnym będzie, a kto umiera, wolny już.